Moje uszanowanie. Był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Erytrea staje się niepodległa od Etiopii. Konkurs piosenki Eurowizji odbywa się w Rzymie. Rozpoczęła się operacja Pustynna Burza, Jelcyn wygrywa wybory, Nirvana wydała album... Nieważne. W tym samym czasie na sklepowe półki trafia Cywilizacja. Produkcja dająca początek legendarnej serii turowych gier strategicznych, a gracze na całym świecie zastanawiają się, dlaczego Gandhi, jeden z przywódców sterowanych przez komputer, jest tak agresywnym, uwielbiającym atomową pożogę zbrodniarzem. Tylko że nie. Interaktywna rozrywka obfituje we wspaniałe, przeciekawe historie. Nie wszystkie jednak są prawdziwe, czy nawet w ogóle możliwe. Przetestujmy trwałość choć części z nich. Pora na konfrontację z największymi growymi mitami. Na tak zwanego nuklearnego Gandhiego złapało się przez lata wielu graczy, w tym nawet ja, później podpisany, ale do tego jeszcze wrócimy. Nie martwcie się, nie przepuszczam okazji do samopocisków. Spróbujmy jednak na początek ustalić, skąd wzięła się historia o atomowym Gandhim, a nasze śledztwo zaczyna się w okolicy dwa tysiące dwunastego roku na wirtualnych łamach witryny T V Tropes. Strona ta gromadzi i pomaga rozeznać się właśnie w różnego rodzaju tropach umieszczonych w przeróżnych dziełach kultury wysokiej i niskiej. I kiedy chcemy sprawdzić, czym dokładnie jest na przykład strzelba Czechowa oraz sprawdzić, gdzie jakąś realizację tego zabiegu kompozycyjnego możemy znaleźć, to właśnie T V Tropes będzie bardzo pomocne. Największą zaletą oraz jednocześnie niestety także wadą tegoż kompendium jest fakt, że jest on współtworzony i moderowany przez samych użytkowników. Zaleta wydaje się tu oczywista, gdyż każdy może dodać tutaj coś od siebie, podzielić się jakimś ciekawym przykładem, co pomaga znacznie rozbudować daną sekcję tematyczną. Jednak według doniesień Instytutu Danych z Dupy jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent treści nie jest tam jakkolwiek weryfikowana. Sam się miałem o tym okazję przekonać w trakcie przygotowań do jednego z materiałów, gdzie anonimowy użytkownik T V Tropes dzielił się jakimś niesamowitym doniesieniem, a ja spędziłem jakieś dwie godziny próbując to jakkolwiek zweryfikować, tylko po to, by ostatecznie dojść do wniosku, że to ten ostatni, najsłynniejszy chyba rodzaj prawdy, zaraz po pełnej prawdzie i półprawdzie.
Gówno, odpowiedź to gówno.
Z ciekawą nowiną zjawił się tam jeden z użytkowników, opisujący w dość przekonujący sposób, jak w wyniku błędu Gandhi, postać nie bez powodu kojarzona z pacyfizmem, miał w pierwszej odsłonie cywilizacji wpadać w absolutny szał agresji nuklearnej.
Gandhi, jak każdy z kilkunastu obecnych w grze przywódców, charakteryzował się unikalnymi dla siebie wartościami kilku statystyk, w tym agresji. Punktem wyjściowym u tego pana była agresja ustawiona na jeden, najniższą wartość spośród wszystkich przywódców i jednocześnie także najmniejszą możliwą w grze. Wraz z postępem w czasie cywilizacje odblokowują nowe technologie, jednostki, ale także ustroje polityczne, jakie mogą na terenie swoich państw wprowadzić. Jednym z takich ustrojów jest demokracja, która miała obniżać agresję takiego A I o dwa punkty. Tu jednak miało dochodzić do sytuacji dla programu niemożliwej do obsłużenia, bo kiedy od jedynki odejmiemy dwa, zostajemy z wartością ujemną, co miało doprowadzić do ustawienia Gandhiemu zamiast tego wartości maksymalnej agresji możliwej w grze. Według pierwotnych przesłanek miało to być dwieście pięćdziesiąt pięć, które to zmieniało kochającego pokój Gandhiego w nafukanego dresa na mocarzu, który zamiast kosy pod żebro bombarduje wszystko wokół siebie deszczem głowic atomowych, jeśli tylko krzywo na niego spojrzysz. Nawet nie zapyta, czy masz jakiś problem, tylko prewencyjnie zmieni świat gry w mokry sen zbieracza kapsli. Historia wydawała się tak chwytliwa, tak bardzo przemawiała do wyobraźni graczy, że prędko ją podchwycono. Kolejne serwisy cytowały wpis na T V Tropes jako swoje źródło, a potem kolejne serwisy cytowały te serwisy jako swoje źródło i metodą głuchego telefonu narodziło się ostatecznie kilka wersji tejże historii. Raz wartością agresji była dziesiątka, innym razem dwunastka. Wszystkie wersje różniły się od siebie jedynie detalami, a poza hiperagresywnym nuklearnym Gandhim łączyło je wszystkie to, że były nieprawdziwe. Oficjalne stanowisko w tej sprawie po długich latach tajemniczego milczenia zajął Sid Meier w dwa tysiące dwudziestym roku, opisując kwestię atomowego Gandhiego w swojej autobiografii. Twórca cywilizacji zwraca uwagę na to, żeby taki bug mógł zaistnieć, by agresja wskoczyła z wartości minimalnej na maksymalną, należałoby odpowiednio inaczej skonstruować cały kod gry, gdyż C, w którym pierwsza cywilizacja powstawała, miał domyślnie nie obsługiwać liczb całkowitych bez znaku. Z angielskiego unsigned. Meier pisze, że nie tworzył kodu w taki sposób, to też i wścieklizna atomowa nie miała prawa się zdarzyć, a przynajmniej nie w sposób, jaki opisywano to w internecie. Co wydaje się tutaj bardzo ciekawe, to jak wielu ludzi nie tylko podchwyciło historię o zabawnym błędzie, ale wręcz zapewniało, że im również na przestrzeni całej serii gier zdarzało się być rozgramianym przez nuklearnego Gandhiego. Zjawisko to przywodzi na myśl paranaukowy efekt Mandeli, który zakłada, że z jakiegoś powodu u części społeczeństwa wykształcają się fałszywe wspomnienia. Wygląda na to, że część z nas przekonana była, że Nelson Mandela zmarł w więzieniu w latach osiemdziesiątych, a wręcz niektórzy ludzie upierali się, że widzieli jego pogrzeb w telewizji na długo przed jego faktyczną śmiercią w dwa tysiące trzynastym. Wróćmy jednak do naszego mitu.
Ludzie nie tylko podchwycili nieprawdziwą informację, ale upierali się, że sami doświadczali też radioaktywnego gniewu z rąk bodaj najsłynniejszego pacyfisty w dziejach ludzkości. Można to oczywiście zrzucić na ludzką głupotę i naiwność, a że i ja dałem się nabrać, to pozostaje mi teraz tylko z tego żartować i robić dobrą minę do złej gry. Ale w tej legendzie jest, jak w najlepszym kłamstwie, ziarno prawdy lub prawdopodobieństwa. Kiedy w trakcie naszej rozgrywki w którąkolwiek z odsłon cywilizacji w pewnym momencie wypowiada nam wojnę na przykład Czyngis Khan, to nie budzi jakiegoś wielkiego zaskoczenia. W końcu każdemu, kto jakkolwiek interesuje się historią, ta postać kojarzy się z krwawymi podbojami. Jeśli wchodzimy w konflikt z Cezarem czy nawet Kazimierzem Wielkim, to mamy w sumie wbite do głowy, że tak już ten świat działa, a cywilizacja po prostu to odtwarza. Kiedy jednak gra informuje nas, że Indie pod dowództwem Gandhiego opracowały właśnie projekt Manhattan, kiedy my ledwo co zmagazynowaliśmy dzidy, ostre kamienie i kije z kupą, to jest to coś, co niemal każdemu zapadnie w pamięć. A ten scenariusz jest już rzeczywiście całkiem prawdopodobny. Z racji tego, że cywilizacja Indii dostawała dość znaczne bonusy do rozwoju technologii, co sprawiało, że co prawda kosztem innych dziedzin rozwoju, ale jednak wyrywała się naukowo do przodu bardzo szybko. Zaniedbanie na przykład armii sprawiało, że jeśli dochodziło do wojny, a Gandhi może prowadzić wojny jak każde inne A I, to komputer uderzał szybko tym, co miał najlepszego pod ręką i tak często to były właśnie stworzone na prędce atomówki. I jak wszyscy wirtualni przywódcy byli w stanie chętnie korzystać z tego niszczycielskiego arsenału, tak to właśnie najbardziej absurdalne zestawienie zapadało graczom w pamięci najmocniej. Stąd z kolei błędne przekonanie oparte na selektywnym postrzeganiu rzeczywistości, że Gandhi był jakoś wybitnie agresywny. Historia zatoczyła koło. I tak w piątej odsłonie cywilizacji Gandhi rzeczywiście posiadał najwyższe spośród wszystkich botów prawdopodobieństwo na zbudowanie oraz użycie atomówki w danej turze. John Schaefer, lead game designer tej części, uznał to za przezabawny żart i to pierwszy faktycznie potwierdzony nuklearny Gandhi w cywilizacji. Choć to i tak nieco troszeczkę przesadzony tytuł, gdyż na cztery szybkie partyjki, jakie w ramach czynności śledczych podjąłem, wiadomo, dla dobra materiału, Gandhi ani razu nie użył na mnie swojego arsenału jądrowego. Choć fakt faktem, projekt Manhattan to u niego zawsze przystanek obowiązkowy i sama tego świadomość była, że zabawię się w geopolityka, instrumentem nacisku, projekcją siły drabiny eskalacji w tym teatrze operacyjnym. Innymi słowy, kasus obsranej zbroi.
Podobnie i szósta cywilizacja zrobiła z tego w pełni zamierzonego easter egga. Każdy przywódca dostaje bowiem zawsze jedną jawną i jedną ukrytą agendę. Gandhi zawsze stuprocentowo miłuje pokój, ale ma także siedemdziesiąt procent szans, by jego ukrytą cechą było Nuke Happy, czyli intensywne dążenie do rozwoju w kierunku broni atomowej oraz sympatia wobec każdego przywódcy, który podąża podobnym szlakiem. Mimo że wszystko wskazuje na to, że w istocie bodaj najsłynniejszy bug w historii gier zwyczajnie nigdy nie istniał, to można z tej historii kilka ciekawych wniosków wyciągnąć. Zwróćcie uwagę, że jako pierwszą wzmiankę o tym micie uznaje się wpis w serwisie T V Tropes z dwa tysiące dwunastego roku, a pierwsze celowe i potwierdzone nawiązanie do atomowego Gandhiego to już rok dwa tysiące dziesiąty, bo to właśnie wtedy premierę miała piąta cywilizacja. A więc mamy tutaj dość dziwaczną dwuletnią lukę, którą trudno wyjaśnić inaczej niż tak, że zjawisko to już samo z siebie zwracało uwagę graczy, ale także i twórców o wiele wcześniej. Że ta konkretna historia może nie była prawdziwa, a już na pewno fałszem było jej rzekome uzasadnienie, ale też, że gry takie jak Cywilizacja pozwalały od zawsze na tworzenie unikatowych scenariuszy i umożliwiały graczom przeżywanie na pierwszy rzut oka niepowtarzalnych przygód. Oddaje to także świetnie ducha narracji, że jak pisze Meier w swojej autobiografii, gracze i deweloperzy to ludzie, których łączy miłość do gier. I nawet w nieistniejącym błędzie odnaleźć możemy bardzo dużo niespodziewanej radości. Niezła wymówka na brak researchu, Kuba. Brawo. Dzięki serdeczne za uwagę. Przepraszam z góry za komunał, ale dajcie znać, co sądzicie o takiej formie materiału. Może chcielibyście, abyśmy się rozprawili z innymi okołogrowymi mitami czy legendami. Tak czy inaczej, komentarze są wasze. Ja jeszcze raz dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.